Cześć kochani, witam Was dzisiaj w filmie. Nie będzie to stricte vlog taki, wiecie, z całego dnia, tylko zrobimy dzisiaj taki film troszeczkę kosmetyczny, ponieważ już Wam wczoraj mówiłam, że przyszła dzisiaj do mnie paczka, wczoraj przyszła do mnie paczka z Madame Justine, więc Wam pokażę, co sobie zamówiłam w tym miesiącu i przyszły jeszcze z rzeczy, które um, przez przypadek nie trafiły do mnie w zeszłym miesiącu. I pokażę Wam jeszcze zakupy, jakie ostatnio zrobiłam, bo złożyłam też spore zamówienie włosowe z Bingo Spa, z tym, że kupowałam na innej stronie ze względu na ceny. Trafiłam po prostu na dużo większe promocje. Niektóre rzeczy są na stronie Bingo Spa tańsze, ale no akurat kumulując wszystkie na raz, tu bym musiała jeszcze za przesyłkę zapłacić, kumulując wszystkie na raz, zdecydowałam się na zakup po prostu na Allegro. Więc może przejdźmy najpierw od rzeczy, które kupiłam, które wybrałam w tym miesiącu, jeżeli chodzi o Madame Justine. E, oczywiście nie mogło zabraknąć kremu e, pod oczy i e, serum. I przypominam Wam, a nie, nie przypominam Wam, bo to dzisiaj jeszcze wyniki rozdania musimy zrobić. No tak, przecież Wy jak oglądacie, to jest sobota, a ja jak nagrywam, to jest piątek. Więc tak jak już wiecie, jeżeli śledzicie mnie od dawna, ale dla tych, co są tutaj nowi na kanale, bo jest sporo takich osób, marka Madame Justine są to naturalne kosmetyki, jest to produkt polski, więc mega Wam polecam. Ja już te kosmetyki używam od półtora roku i jestem mega zadowolona. Mam mnóstwo hitów i polecajek, jeżeli chodzi o tą markę i właśnie między innymi jest krem, krem pod oczy z aktywnymi składnikami. Seria Loyalty ma lekko pomarańczowy zapach, ale to nie jest zapach duszący. Bardzo wiele z Was jest zachwycone tym serum, bo ono było w moim boksie z I Love Box. Było też polecane w moim zestawie, więc wiele z Was już skorzystało. Cena na początku była o wiele wyższa, została zmniejszona i widzę, utrzymuje się fajnie, więc bardzo mnie to cieszy. I jeszcze mój kod zniżkowy dwadzieścia procent, który macie zawsze w opisie, upoważnia was, was do tańszych zakupów na stronie, do których Was oczywiście gorąco zachęcam. E, więc to są pierwsze dwa kosmetyki, które sobie wybrałam. E, coś z zeszłego miesiąca, e, czyli krem silnie nawilżający. To e, miało być u mnie w zeszłym miesiącu w paczce, zapodziało się, nie doszło, jest wyrównane w tym miesiącu. Ja ten krem mam zamiar używać na noc, dlatego że takiego super nawilżenia potrzebuję na wieczór, bo w dzień używam S P F-u, on jest nawilżający, ten z Cosrx, więc brakuje mi czegoś na noc, jak nakładam retinol czy jakiś inny kwas, to coś bardziej nawilżającego. Dlatego się zdecydowałam na ten krem. Jeszcze go nie używałam, chociaż widzę, że niektóre dziewczyny już go używały i już zamawiają kolejne opakowania, bo jest świetny, więc zobaczymy. Za to coś, co jest moim takim odkryciem, to jest maść do stóp. Przegenialny produkt o przepięknym zapachu gumy balonowej. Świetnie natłuszcza stopy, pięty naprawdę rano są nam wdzięczne po takiej kuracji na noc. Jeżeli smarujecie pięty, stopy ogólnie i jeszcze się przemieszczacie, to zalecam skarpetki, bo po prostu można wyciąć orzełka. Jest dość śliska ta stopa, ponieważ jest tutaj również olej kokosowy i masło shea, więc jest to dość tłusty krem, ale rano za to skóra jest mięciutka i genialna. Zamówiłam oczywiście również moje dwa ukochane kremy. Krem do rąk o zapachu ciasteczkowym. Ja uwielbiam te kremy. Nie mam w domu żadnego, bo wyniosłam ostatnio do lodziarni, tam już też mi się kończy, więc specjalnie wzięłam jeden do domu dla mnie, jeden do lodziarni, żeby był, bo w lodziarni, wiecie, też się często te ręce myję, dezynfekuję. Ja pomimo, że już nie ma przymusu dezynfekcji i tak dalej, nadal tych środków używam e, i nadal dezynfekuję, tak samo powierzchnię dezynfekuję, tak samo i ręce dezynfekuję, czy sprzęty, e, po prostu dla zwykłej takiej, wiecie, sanitarnej czystości. E, I wzięłam coś, co miało być w zeszłym miesiącu i też przez przypadek do mnie nie trafiło, a jest to dla mnie nowość, bo jeszcze z tego nie korzystałam. Jest to hydrolat z róży bułgarskiej. Ja się na początku bardzo mocno wahałam nad tym, dlatego że hydrolat lawendowy ma taki specyficzny, mocniejszy lawendowy zapach, a ja bardzo nie lubię zapachu róży w kosmetykach. Ale z drugiej strony stwierdziłam, że jeszcze tego nie testowałam, więc zobaczymy. A że tak powiem, tu już jest ostatnie krople, już dzisiaj wręcz mi pryskać za bardzo nie chciało, to mówię, nie mam toniku. Mam jeden tonik, ale on jest z kwasami, a teraz używając tego serum, które ostatnio cały czas używam od Kasi, Znakomi z witaminą C, tutaj nie można używać żadnych innych kwasów, więc no tamten tonik też na razie czeka. No jest intensywny zapach róży, ale zobaczymy, czy on się będzie utrzymywał, bo tamten lawendowy też się szybko, on jest intensywny, ale się szybko ulatnia, nie zostaje na twarzy. Więc um, to jest moje kolejne zamówienie. I kolejne dwa zamówienia to jest balsam ujędrniający, mm, który świetnie się szybko dosyć wchłania i jest to balsam o zapachu mm, pudru, wiecie, pupci niemowlęcej. Ja na początku jak usłyszałam, że to jest o zapachu pudru, to myślałam, że chodzi, wiecie, o ten taki słodki zapach ym, cukru pudru, taki e, waty cukrowej, tak? Marshmallow, o, coś tego typu. A później jak powąchałam, mówię, kurczę, to wcale tak nie pachnie. Mówię, co to za zapach? I dopiero później skojarzyłam, że jest to zapach niemowlaka. Więc e, zamówiłam również ten, bo teraz balsamów ostatnio u mnie dużo schodzi, znaczy dużo nawilżam ciało, niekoniecznie balsamy, ponieważ denkuję ostatni mój produkt, do którego na pewno wrócę jeszcze nie raz, ale już pewnie w okresie jesienno-zimowym. No i ostatnim produktem jest maska wygładzająca odżywcza. Nie najpiękniej pachnie ona, jako jedna z niewielu kosmetyków Madame Justine nie ma zbyt przyjemnego zapachu, ale ten zapach jest tylko na początku mało przyjemny, za to maska świetnie działa. Ja teraz też mamie z okazji urodzin dorzuciłam właśnie taką maskę do prezentu, bo stwierdziłam, że na pewno będzie zadowolona. Maska jest naprawdę świetna, bardzo fajnie wygładzona skóra jest. Magda, widziałam ostatnio, Caganek pełen dobroci, używała tej maski, ale Magda nałożyła się zdecydowanie za mało. Tej maski trzeba nakładać grubo i jak ci zaczyna zastygać, to trzeba ją zmywać, bo maska wtedy przynosi odwrotny efekt, jak się zaczyna robić skorupa. Nie można, albo ją trzeba zwilżyć jakimś tonikiem, jeżeli wam, jeżeli stosujecie tą maskę i zaczyna wam się robić skorupa, to albo bierzecie jakąś mgiełkę, albo coś, co wiecie, hydrolatem można spryskać buzię. Chodzi o to, że ta maska nie powinna stworzyć skorupy, bo wtedy zaczyna się przeciwieństwo tego działania. I to są całe moje zakupy, jeżeli chodzi o Madame Justine. I już przechodzimy do kolejnych rzeczy, tylko sobie to poodstawiam. Pokażę Wam, co jeszcze zamówiłam. Tak w ogóle e, zamówiłam sobie też, zamówiłam, byłam wczoraj w Rossmannie i zakupiłam stopki, bo ostatnio kupiłam w, gdzie to ja kupiłam? Z Bench, e, w T K Maxxie kupiłam skarpetki, takie stopki z Bench e, i mm, no niestety oddałam wszystkie Nikoli. Niby kupiłam rozmiar trzydzieści siedem do czterdzieści, e, chyba tam było, ale one u mnie po prostu strasznie mnie ściskały, a Nikola znowu sobie mocno zachwalona, nosi trzydzieści siedem. Więc oddałam Nikoli wszystkie i ja sobie wzięłam takie bawełniane, bo kiedyś te, co kupiwa-, kupowałam w T K Maxxie Calvina Kleina, to są świetne, mam je do tej pory. I kiedyś też kupowałam Lee, Lee Cooper na internecie i w Biedronce one były. I teraz też je zamówiłam, zaraz Wam pokażę. I kupowałam też w T K Maxxie takie bambusowe i te bambusowe to są po prostu jednorazówki. Po dwa razy w nich w sumie chodziłam i się wszystkie porwały. Strasznie się ściągały w bucie, były niepraktyczne, a te już dzisiaj założyłam na siebie i powiem Wam, fajne mają to, że E, tutaj napięcie mają silikon wyklejony. O, tutaj widzicie. Jest wyklejony silikon, więc one się świetnie trzymają. W ogóle nie obciskają. To jest przecudowna bawełna. E, ja jestem poliamid. Elastan, to nie jest bawełna. Dobra, ale w każdym bądź razie mam dzisiaj jedne na sobie, chodzę w nich. Rewelacja. I one kosztują po pięć z hakiem, więc bardzo fajna cena. I właśnie te, które zamówiłam, przyszły dzisiaj mi z Allegro. Zamówiłam dwa opakowania, ale okazało się, pani do mnie dzwoniła w ogóle i okazało się, że mm, mają tylko jedne. I pani mnie strasznie przepraszała, bo yy, dlatego, że właśnie były jedne opakowania, ja zamówiłam dwa, było, że dostępność jest. Okazało się, że pudło jak otworzyli z tymi skarpetkami nie jest jednak białe, a są czarne. Więc po prostu była pomyłka na pudełku przy zamówieniu z jakiejś hurtowni. I to są te skarpetki, które ja Wam również bardzo polecam, jeżeli chodzi o stopki. One mają taką troszeczkę, o teraz widać, kratkowatą powłokę. Mega, mega fajne, oddychające skarpetki. Naprawdę stopa się w nich nie poci. One też również mają z tyłu tą tutaj wszytą taką gumeczkę antypoślizgową, silikon. Genialne. Uwielbiam. Już w zeszłym roku, od dwóch lat w sumie chodzę w tych skarpetkach. I co jakiś tam czas moja Nikola miała szare i czarne, ja miałam białe. Wzięłam dwa opakowania, ale mówię, no przyszło jedno. W zamian za to jeszcze pani zaoferowała po milionie po prostu przeprosin, zaoferowała mi jeszcze dodatkowy rabat przy następnym zamówieniu, więc jak się tylko u pani pojawią te skarpetki, na sto procent zamówię, tym bardziej, że fajny rabat dostałam. Skarpetki kosztowały po dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest trzy sztuki, a ja kiedyś właśnie te trafiłam skarpetki, to jest w ogóle sklep Szachownica, jakbyście byli zainteresowani. Jak nie zapomnę, to Wam linki zostawię w opisie do wszystkich rzeczy. I jeżeli chodzi o te skarpetki, to one kiedyś były dostępne w Biedronce. I ja je właśnie raz zakupiłam w Biedronce i od tamtej pory cały czas stosuję. No i jeszcze przyszło mi właśnie moje zamówionko kosmetyków, e, kosmetyków Bingo Spa. Mówiłam Wam, że ja się po prostu zakochałam w tej marce. Jeżeli chodzi, uwielbiam testować, bo rzeczy są po prostu niedrogie, a można trafić naprawdę fajne strzały. Już wiecie, że mam tam kilka swoich takich faworytów. No na tej stronie akurat nie mieli pełnego asortymentu, ale mieli wystarczającą ilość rzeczy, żebym się zdecydowała na zakupy. Pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, to jest maska do włosów ze spiruliną, spiruliną i keratyną. Mm, coś takiego.
Więc zobaczymy, na razie jej nie będę otwierała. E, ogólnie mam już końcówkę maski drożdżowej i pokończyły mi się maski, więc e, a że za chwilę jak się przeprowadzimy, będą dwie łazienki i Nikola pewnie będzie chciała mieć też jakąś maskę u siebie. Obawiam się, że coś mi dmuchnie, więc musiałam się zaopatrzyć trochę w te maski. No i oczywiście wiem, że mojej Nikoli też podpasowała ta maska drożdżowa. Muszę się jeszcze skusić na zakup tych, tego ekstraktu do w sprayu, co miałam sto procent skrzypu, to teraz jest też właśnie z drożdżami. Ponoć on jest świetny na porost włosów. Ja tą maskę ogólnie uwielbiam, u mnie daje bardzo fajne efekty na skórze głowy. O, a to to jest takie malutkie, a ja myślałam, że to jest trochę większe. Okej. Dobra, już muszę to odwinąć, bo jest fajnie zabezpieczone. Ale ja nie wiem, co to jest. To był chyba szampon. Szampon ze skrzypu polnego i keratyną, bez S L S-ów, parabenów i tak dalej, i tak dalej. Eee, więc zobaczymy. Jestem ciekawa, czy on też tak pachnie jak ten w sprayu. Nie. Powiem Wam, pachnie bardzo ładnie. Tylko jest to mała pojemność, więc mam nadzieję, że będzie to produkt wydajny. To kosztowało coś koło jedenastu złotych. W ogóle za wszystkie rzeczy zapłaciłam. Jest tutaj paragon? Nie ma, wysłali mi na maila. E, za wszystkie rzeczy zapłaciłam coś koło sześćdziesięciu złotych. One wszystkie wychodziły po jakoś jedenaście złotych, po dwanaście, po dziesięć dziewięćdziesiąt, więc e, fajne ceny e, wyszły. Będziemy testować nowy produkt. I jeszcze dwie rzeczy. Coś, co Wam ostatnio mówiłam, że będę zamawiała. Więc a jest, bo to mi się kończy. E, I teraz tak, żeby Was nie wprowadzić w błąd, bo tu już ostatnio mi Maria pisała, jak mówiłam o tym szamponie jajecznym, że miała kupić, ale dzięki temu, co powiedziałam, nie kupi. Słuchajcie, każdy ma z Was inny rodzaj włosów. I na przykład ten szampon Bingo Spa z trekitiolem, tak, tre, trikenolem i e, błotem z Morza Martwego u mojego Ksawerego działa cuda. Przestała go swędzić głowa. E, przestał się drapać. On się drapał, on nie miał łupieżu, ale miał strasznie swędzącą głowę. E, dzięki temu szamponowi przestał to e, odczuwać. Moja Nikola znowu miała tendencję do łupieżu i też do wiecznego, wiecie, drapania się, bo ją swędziała skóra głowy. Z reguły jak jest łupież, to ta skóra swędzi. I u mojej Nikoli również ten szampon zdziałał cuda, bo ona przestała e, po prostu mieć takie odczucia, zniknął jej łupież. Za to na przykład ja raz używając tego szamponu łupieżu dostałam.
E, I ja jeszcze raz do niego wrócę, tylko muszę, wiecie, znormalizować moją skórę głowy, więc wrócić do produktów sprawdzonych typu ta maska i szampon, którego ostatnio używam, to jest z Nature Box. E, I tego szamponu używam, bo wiem, że ten szampon mi tak neutralizuje skórę głowy i to są dwa bardzo takie stuprocentowe dla mnie produkty, które u mnie nigdy żadnej reakcji nie wywołały. Mm, I myślę, że w najbliższym czasie wytestuję jeszcze raz ten szampon i zobaczę, czy dostałam z powrotem łupieżu, ponieważ już teraz ten łupież u mnie zniknął i damy szansę jeszcze raz. Nie, po, nie testujcie nigdy produktów na raz i nie obserwujcie tej reakcji, dlatego że czasami reakcja nawet po kosmetykach na twarzy może być taka, tak jak ja kiedyś przekreśliłam e, pewną rzecz, e, stwierdziłam, że ona mnie uczuliła, później się okazało, że jednak to nie ta rzecz, tylko rzodkiewka, która była po prostu spryskana, ja tego dnia jadłam w Lidlu. Więc no, ze skórą głowy raczej rzodkiewka nie ma nic wspólnego, ale e, wiecie, czasami warto podejść dwa, trzy razy do kosmetyku, jeżeli chodzi o włosy i sprawdzić, czy to na pewno, tylko musicie mieć już znormalizowaną skórę głowy, czyli nie możecie mieć żadnych objawów. Moja znajoma też zamówiła dla em, swojej rodziny ten szampon i również jest z niego zachwycona nim. E, on kosztuje na stronie Bingo Spa szesnaście złotych. Em, ostatnio był w promocji, warto obserwować i szukać takich promocji. Ja teraz go właśnie na tej innej stronie zakupiłam na Allegro po jedenaście chyba pięćdziesiąt, jakoś tak, więc e, różnica w cenie była już przy dwóch kosmetykach na tyle, że a ja, że ja mam smarta, to w ogóle mi się opłacało wziąć z tamtej strony za czterdzieści złotych, wiecie, to już te trzy rzeczy, te cztery rzeczy mi nabiły już darmową przesyłkę. Więc e, dlatego się skusiłam, ale pamiętajcie, że każdy z Was ma inną cerę i inne włosy, inne potrzeby. To nie jest tak, że jak u mnie się nie sprawdzi, to u Was się nie sprawdzi. Że jak u mnie jest to po prostu działa cuda, to u Was też będzie działało cuda. Musicie po prostu testować. To są na tyle tanie i bezpieczne kosmetyki, że myślę, że warto po nie sięgnąć, bo nawet jeżeli się u Was nie sprawdzą, to może się sprawdzą komuś w rodzinie. Że tak powiem, no nie niszczy to waszego budżetu. To nie jest koreańska pielęgnacja, która, nie wiem, szampon kosztuje sto dwadzieścia złotych, tak? I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten szampon. I ostatnią rzeczą to jest serum, serum szampon keratyna sto procent. I to jest coś, co też chciałam wytestować, więc zamówiłam i będę testowała w najbliższym czasie, ale oczywiście jak już, wiecie, sobie na spokojnie znormalizuję tą skórę głowy, jak przetestuję, zobaczę, że jest coś bezpieczne, wtedy będzie kolejny test tego szamponu. Wzięłam go po prostu przy okazji, on kosztował chyba około dziewięć złotych. I to są moje całe zakupy. Mm, pokazałam Wam i skarpetki, i kosmetyki, i Madame Justine, więc em, tyle by było, jeżeli chodzi na zakupy. No i o zakupy, no i czekamy jeszcze na wyniki rozdania do wieczora, do dwudziestej, więc widzimy się później. Dajcie znać, czy stosowałyście coś z Bingo Spa z tych e, rzeczy, które ja już Wam tutaj pokazywałam.
Bo jestem ciekawa, jak u Was to działa. Czy jaka będzie, jaka jest Wasza reakcja i, i jaka będzie moja reakcja, czy one się będą pokrywać, czy nie, bo bardzo często się pokrywają, ale są też takie komentarze, kupiłam z Twojego polecenia i niestety u mnie się to nie sprawdziło. No zdarza się, mówię, każdy ma inne potrzeby, więc musicie brać to pod uwagę, że nieważne, czy youtuber ma sto tysięcy subskrybentów, milion subskrybentów, czy pięć tysięcy, on ma, każdy ma inne potrzeby. Więc musicie brać to pod uwagę, robiąc zakupy z czyjegoś polecenia, że może się to też u Was nie, wiecie, nie trafić i nie zrażajcie się wtedy do osoby, bo ta osoba mówi opinię o tym, jak to u niej się sprawdziło, a nie to, że u mnie się sprawdziło, to u Was się na sto procent sprawdzi. Ja Wam mówię tylko, jak to u mnie działa. Także widzimy się później. Dobra, kochani, przechodzimy do losowania. Ja jeszcze po pracy byłam na budowie, dlatego mamy lekkie opóźnienie. Mamy rozdanie, więc kopiujemy link. Gdzie to było udostępnij? Tu był link. Kopiuj. I przechodzimy do losowania. Miało być wpisane, że bierzecie udział i miały być otwarte subskrypcje, więc zaraz zobaczymy. Bardzo dużo osób wzięło udział w tym razem w rozdaniu. Bardzo mnie to cieszy i witam nowych na kanale. Mam nadzieję, że jeśli nie wygracie, bo wygrywa jedna osoba, to mimo wszystko i tak zostaniecie, bo u mnie rozdania są dosyć często. No i co? Losujemy. Zobaczymy, do kogo się uśmiechnie szczęście. Wiola Drapińska. Witaj Martuś, jak się przeprowadzisz, to zapamiętaj, pierwszy sen w nowym domku prawdopodobnie się spełni. Oczywiście biorę udział w rozdaniu. Miłego czasu na budowie. Dobra, sprawdzamy, czy Wiola mnie subskrybuje. Um, kanały. I widzę, że subskrypcje ma otwarte. I szukamy siebie. Jestem. Fajnie, super, gratuluję Ci, Wiolu. Odezwij się do mnie oczywiście, mm, najlepiej na Instagramie. Jeśli nie masz Instagrama, no to możesz napisać do mnie maila e, na... Mm, Boże, nawet maila nie pamiętam. E, kontakt małpa marta w biegu kropka p l. I oczywiście jak napiszesz e, maila, ja Ci powiem, żebyś coś napisała dla weryfikacji konta i będę wysyłała na, od, na Twoje mm, dane, na hasło czekam, na hasło, na dane w sumie, takie na Twój odzew czekam e, do wtorku. Dzisiaj co mamy? Piątek. Nie, to do wtorku nie, do poniedziałku do dwudziestej. Myślę, że już powinna się ogarnąć. Do wtorku, dobra, do wtorku do dwudziestej. Więc e, czekam na Twoje dane. Jeżeli nie będzie, to w środę robimy kolejne losowanie. Także jeszcze raz gratuluję, a z Wami, kochani, się żegnam. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Buziaczki, pa!